A, dzień dobry! Dzisiaj znów się widzimy w DBD w niestandardowo standardowej ekipie trzech surwów i randoma. Już naszych kochanego, Żarnego i Maćka znacie. Niestety dzisiaj bez deka, ale tak musiało być niestety, no nie wiadomo. No. Ale będzie spokojnie, spokojnie, nie przejmujcie się. I dzisiaj znów będziemy się ganiać z killerami. Albo my będziemy ganiać ich, bo ostatnio to się robi coraz częstsze.
<laughs> No cóż, bywa.
No. No jak ktoś piknie Trickstera, to tak się właśnie kończy.
No jakby piknął go na was, to bym z karabinczyka was powybijał.
Nie, to jest jedyna postać, którą możesz po prostu poczuć się, że masz CKM w ręce, co nie?
Tak. Po czym jak naładujesz swoją abilitkę, CKM razy 2.
Klaunem, niby klaunem też. O, no klaunem niby też, bo tymi miksturkami też możesz rzucać dosyć szybko, ale tylko 4, więc co to za zabawa, a tymi nożami, kurde, magazynek 60. O! Przez cały dzień tylko tymi nożami rzucać. To wziął to, ten go addonka, no. Ogród Radości.
Ogród radości.
Kto wymyślił tą nazwę, że uznał, że mapa do DBD, Dead by Daylight, gdzie killerzy mordują biednych survivalów, nazwie mapę Ogród Radości.
A która to jest w ogóle mapa?
Jaki debil wymyślił tą nazwę?
Jeżeli to jest ta mapa, o której myślę, to tak dawno jej nie widziałem.
The Garden of Happiness, kurwa.
Jest.
Która to jest mapa, tak serio?
Ja sam nie wiem. O, już wiem.
O Boże! To jest to!
Samobójstwo jest opcją.
Wiecie, co jest najlepsze?
No.
Gram na niej pierwszy raz. <laughs>
A jak już któryś z rzędu, więc...
Nie musisz dziękować.
Dobra, jakby co, w domu jest piwnica. W domu, nie w tej malutkim domku, tylko w domu. No to nie jest przypadkiem mapa Krugera, czy coś takiego.
Jest oni, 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 oni.
No, nie daj się zranić, będzie wszystko dobrze.
Nie, to była... W sumie nie pamiętam, kogo to była mapa.
Mi się wydaje, że Krugera, bo to strasznie pasuje do krainy snów.
Nie, Krugera to była ulica.
A. <clears throat>
Tak, bo oni goni.
Jak ciebie goni?
Piwnica.
Tak!
No, widzę właśnie. No i dałeś się zranić i teraz będzie mógł używać swojej pasywy, no. A kiedyś miał inną pasywę, troszeczkę słabszą, ale teraz ma tę w chuj silną. Kiedyś musiał wybierać między mocnym uderzeniem a sprintem, co nie?
O! A.
A teraz nie musi wybierać. Teraz ma obie rzeczy naraz. Tylko musi to ładować. Dalej jesteś goniony.
On mnie chyba ciągle goni.
Chyba tak, ale nie jestem tego w pełni pewien.
Jesteś w domu dużym?
Tak.
To tak goni się dalej, bo tam wlazł. O, dzień dobry, randomie. Chcesz nam pomóc?
Ej, ten dom jest zarąbisty do lupowania.
No to jest zajebista mapa.
Albo killer.
Jedna z moich trzech ulubionych. Ale praktycznie już nie da się...
Go. Nie, nie zgubiłem go, żartowałem.
Uważaj, bo on chyba zebrał już na swoją umiejętność. <clears throat> Po prostu uważaj. Cały czas się z nim lupujesz?
Tak.
<laughs> No dobra, to ja będę miał... A random se biega i nic nie robi, kurwa.
Goni mnie ciągle? Czekaj.
Może ogląda mapę, której nigdy w życiu nie widział.
Tak, goni mnie dalej. Żartowałem. Dalej mnie goni.
A random ogląda mapę, jak zobaczył, że ja robię silnik, to sobie po prostu popatrzył na mnie i spierdolił.
A jest koło mnie.
No ja skończyłem silnik. Dobrze się spisaliście! No, w sumie dobrze, naprawdę się spisali.
Pomocy, on mnie dalej goni.
Życie. Żartuję, pomożemy ci. Poczekaj, gdzie ty jesteś, kurwa. Dwa silniki zrobione, to nawet fajnie, co nie? Dobra. Zostawimy różne ślady, dawaj. O kurwa, on ma wkurw, on ma wkurw, on ma wkurw, on ma wkurw. I on nie umie używać chyba tego wkurwu.
Nie. Ale mi to nie przeszkadza.
Dobra, ja przejąłem go chyba, bo chciał mnie uderzyć przez okno i nie udało mu się. Mhm, gania mnie, gania mnie. Odciągnąłem go.
Ganie się w tym domu. To jest najlepsze rzecz, jaką zrobili w tej mapie.
Okej, uderzyłem go paletą.
Stawiam plestotem.
Zignorował paletę totalnie. Jakby dostał paletą w mordę i uznał jebać. O fuck, uderzył mnie. Nie, nie uderzył mnie.
Jak ja kocham tą mapę, to jest tyle ciemnych przestrzeni.
Ona jest piękna! Ten domek do lupowania jest zajebisty!
No mówię, to jest jedna z moich ulubionych map, ale niestety mam tylko jednego. No i fioletowy klucz, po cholerę mi to.
Ale nie, jakby nie przyzwyczaj się, bo killer jest bardzo upośledzony. Jest w chuj upośledzony, zgubił mnie. Jest bardzo upośledzony.
On po prostu nie wie, co się dzieje na tej mapie, pewnie też pierwszy raz gra.
Ale nie, jest jakby trzeba mieć umiejętności w...
Ej, Kasper, masz może apteczkę ze sobą?
Tak, mam.
A dałbyś mi ją?
Dobra, w altance ci zostawię, wiesz gdzie jest altanka.
Nie.
To ci przy tym oknie, co się lubisz lupować, zostawię, okej?
Okej.
Gdzie tu się...
Na tym naganku, tak?
No tam na tarasie jakby zostawiłem ci apteczkę, więc...
Na razie robię silnik, bo za to też muszę mieć punkty.
<laughs>
Oj.
To znalazł cię znowu? No to się nie martw akurat.
Nie, rozwaliłem silnik.
O, idzie.
On zaczął sprawdzać szafkę.
Mówię, on nie jest najlepszym killerem chyba, ale...
On... Ale wiedział. Zobaczył, nie mogę.
Znalazł kogoś. Ej, to czyli kogoś powiesi w tej grze. Ja myślałem, że będzie możliwe.
Dziękuję za apteczkę.
No proszę cię bardzo akurat. Tylko teraz musisz zostać...
To muszę ją teraz wykorzystać.
Na Maćku możesz ją wykorzystać, jakby Maciek będzie ranny za chwilę, więc... Ja go zdejmę, ja go zdejmę.
Tam, gdzie go powiesi.
Ja go zdejmę. Znaczy, albo odwrócę uwagę killera, wiesz?
Odwróć uwagę killera po prostu.
No odwróciłem już, kurwa, wie gdzie jestem, kurwa.
Bo ja już go ściągam.
No tak, mamy punkty.
Dobra, od razu ciebie leczę, bo mam apteczkę też. A muszę ją zużyć.
No i wraca się do was, wraca się do was! O, jebał mnie, cały czas mnie widział i jakby poszedł do was, więc ja nie miałem na to zbytnio wpływu. Ale w fajnym miejscu <laughs> zrobiłeś ten... Totem. Ciekawe, czy tuneluje. W sumie jestem ciekawy.
O, uciekł, nie trafił!
<laughs>
Killer! Chodź, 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 chodź.
Zaczął się bawić z killerem, bo nie umie grać w grę i zaczyna go obiezuwać. Biedny ten killer. Chuj biedny ten killer.
Chodź, killer. Chodź, chodź. Robimy jeszcze jedno kółko. Zostawił mnie. Killer! Wracaj! O, tam skończyli silnik. Maćko, biegnę do ciebie.
No tam jest silnik właśnie.
Czy się możemy pofarmić na tym killerze? No fuck.
Czeka na paletę, żeby zrzucić na nim. Nie ma! Dobra, chodźcie. Chodźcie po silnik, zróbmy jakiś we trójkę. O, ten.
Biedny ten killer, miał trochę pecha moim zdaniem. Nie, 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 nie. Taki strasznie biedny moim zdaniem ten killer troszeczkę, wiecie.
Nie!
No spokojnie, on na tej mocy jest strasznie słabszy wtedy.
Zepsułem.
<laughs> On chyba nie umiał jej używać, więc... Ja to jest smutne troszeczkę i nadal tak nadużywać tego killera strasznie.
To jest taki trochę kolega Trickster.
Tak dosłownie, to jest drugi trickster.
No, można tak w sumie powiedzieć. Ale nie, no jest szybszy, więc chyba powinien więcej troszeczkę mu się udać na tej grze. Więc... Chodź, Maciek, pomogę ci z tym silnikiem, bo trzeba je kurwa jakoś zrobić, prawda?
Tak, proszę, gdzie robicie, bo ja chcę punkty za robienie silnika.
No niestety chyba nie zdążysz.
No.
To jest prawie zrobiony silnik. Jednak zdążysz.
No. Ja potrzebuję zakopa, więc...
Ale gdzie wy jesteście? No.
No. No,
To idę otwierać drugą bramę.
random się da złapać.
Ja muszę jakieś punkty nabić, bo ja nic nie mam. Ja się tylko z nim ganiam.
Kazał mi, rób tą bramę. Ej, nie otwieram, ja jej tylko zostawiam zamknięcie. Trzeba uratować randoma. Jakby...
Mogę go zdjąć? Proszę. Jestem blisko całkiem niego.
No jak... No ja tam wiesz. Nie zabronię ci zdjąć randoma, tak?
No on w ogóle poszedł tam do tamtej waszej bramy. Bo ma barbę.
A moim zdaniem po prostu patroluje bramy, jak prawdziwy killer.
Ma barbę, bo zobaczył was tam dwóch.
Ale odszedł.
Biegnę z randomem, trzeba go wyleczyć.
Okej, czyli wytworzyliście już bramę i spieprzacie, tak?
Nie wiem.
Hm.
<laughs> Właśnie myślę, czy uciekać, czy nie. Dobra, uciekam.
Zostaw mordę, ja też uciekam.
<laughs>
A kurde. <laughs>
Ej, to jest tak piękna mapa. Czemu ja nigdy na niej nie grałem?
Uważaj, bo ten killer jest akurat nie był najlepszy, więc moim zdaniem jest nie najgorsza, jest mała, ale zarazem pozwala na duży movement dla surwów, ale ja bym uważał ze stwierdzeniem, że jest łatwa, tak?
Ale fajna jest ta mapa.
Albo daje ci dużo możliwości, tak? Bo to jest mapa fajna, ale moim zdaniem killer też może dużo z niej wyłuskać, więc... A w każdym razie... No to był znaczy początkujący killer strasznie, bo miał jakby jeden perk, zaczynał dopiero przygodę z tym killerem i on trochę nie rozumiał tego killera, jego pasywy, więc troszeczkę smutek.
Też prawda. Kompletnie nie użył tej pasywy.
Znaczy wiesz, wszedł w nią, ale nie wiedział, co z nią zrobić. <laughs> Więc było trochę smutno moim zdaniem. Ale w każdym razie dziękuję za oglądanie i życzę wam miłego dnia, moi widzowie, moje perełeczki, kwiatuszki moje kochane. Teraz wszyscy dostają cringe'a, tam umierają wewnętrznie. <gasps> Jeżeli w ogóle ktoś został do tego momentu i nie uznał, ale chujnia, i wyłączył w ogóle przed <laughs> końcem. Średnio czas oglądania. 2 minuty.
Więc bardzo dziękuję ci, widzu, że zostałeś do tego momentu i w nagrodę Żarne ci opowie żart. Tylko nie rasistowski, homofobiczny, ksenofobiczny. No, spróbuj nie obrazić przy tym dużego zakresu ludzi, okej?
Czekaj, dobry żart. Nie umiem, wolę mówić sytuacyjne.
Dawaj.
Dobra, to żeby było słucha na koniec odcinka, no to idzie baba do lekarza i mówi lekarzowi, mam wodę w kolanie, a on no to, a ja mam cukier w kostkach.
Okej. Zrobimy to naszą tradycją, kurwa. Na koniec każdego odcinka Żarne będzie nam opowiadał suchar. Jak kurwa będzie śmiesznie jakby. I w ciągu jednego dnia liczba subskrypcji. <laughs> Nie to, żebym miał ich dużo. <laughs> Ale każda się liczy. W każdym razie dziękuję za oglądanie i cześć.